Nocne czytanie.
Stefan Grabiński, W willi nad morzem, ze zbioru opowiadań Na wzgórzu róż. Fragment. Krągłe, miękko zwiędłe obłoczki dymu wysuwały się zwolna z kształtujących je ust. Położyły w karbowanych falisto pierścieniach i roztapiały na lazurowym tle nieba. Cygara były wyborne. Delikatnie zwinięte liście zażyły się wonnie, ulatując soczystą, szlachetnie ześrodkowaną treść. Paliliśmy powoli, zaciągając się z maestrią jak znawcy. Znakomite miał Hawana Ryszard Norski. Przymknąłem senne nieco poobiedną porą oczy i z rozkoszą rzuciłem się wstecz ramiona bujaka. Dobrze mi tu było i wygodnie. Siedzieliśmy na marmurowym tarasie willi wysoko wzniesionej nad brzegiem morza. Stąd widziałem je jak na dłoni. Lśniący jak lustro, zdobny mozaiką taras, na którym stały nasze stoliki z czarną kawą, był na jednym poziomie z murem okalającym willę. Morze drzemało. Dziewiczy szmaragd wełn wydawał się ciemniejszy, jako zwarty w masie i nieporywany wiatrem. Od czasu do czasu leniwy odruch roztoczy wspinał się pluszczącą pieszczotą nabrzeżne zamoły i spłukawszy skały, powracał bezwładnie w łożysko. Czasem skrzydlata flotyla barek piórolekkich łodzi wymknęła się z uwięzi portowej i polewając koszelinową banderą sunęła chyżo po łagodnej fali. Czasem na horyzoncie przewinął się smukły jacht spacerowy i sczezał w dali, wlokąc za sobą długi cylinder dymu. I przystań zdrętwiała w skwarze południa. Ustała praca w dokach, zamilkły gwizdy świstawek, zwinęły skrzydła parowe albatrosy i cicho, opróżnione, stały na kotwicach. Gdzieniegdzie zabląkał się na pokładzie ogorzały od wiatrów majtek i siadłszy na zwoju lin, nucił nieśmiertelną palomę. Gdzieniegdzie przesunął się jak cień wśród czarnych kadłubów pilot portowy i uwiązawszy łódkę łańcuchem u brzegu, znikał w czeluściach hali wchodowej. Zresztą senność i spokój, godzina popołudniowego wczasu. Cofnąłem rozmarzone słodkim lenistwem oczy z linii morza i zatrzymałem na najbliższym otoczeniu pod tarasem. Przesuwałem się z lubością po jedwabistych piersiach róż, ślizgałem lekko po kwiecistych gałązkach magnolii, pomarańcz, błądziłem w myśl rozkochaną dłonią po smukłej kibici tui.
Rozkosznie to u ciebie, Ryszardzie. Mieszkasz jak król. Nie chce mi się stąd ruszać. Tu wszystko upaja, czaruje. Uśmiechnął się zadowolony pod cienkim, kruczym wąsem. Podoba ci się? To dobrze. Istotnie niezłe mieszkanko na lato. Mówił powoli, podobnie jak ja, znużony upałem pory poobiedniej. Bawiłem u niego w gościnie od tygodnia, odwiedziwszy po wielu latach niewidzenia się. Ryszard Norski był mym dalekim kuzynem i kolegą szkolnym. Po ukończeniu liceum drogi nasze rozeszły się. Odnowiliśmy stosunki jako mężczyźni dojrzali. Ryszard był wtedy już wdowcem. Niegdyś znałem go dość dobrze, ambitny do szaleństwa, w przystępie zazdrości umiał być straszny. Pamiętam, gdy raz jeden z kolegów opisał wiosnę piękniej od niego, wymierzył mu policzek i w wywiązanej stąd bitce ciężko go zranił. Szczególnie wygórowaną była ambicja Ryszarda na punkcie sławy literackiej. Już na szkolnej ławie marzył o rozgłosie wielkiego pisarza. Czy uroszczenia jego miały jaką racjonalną podstawę, jako niekompetentny powiedzieć nie mogę. Podobnie nie był bez talentu. Zresztą nie śledziłem postępów jego na tym polu, oddany mym zawodowym pracom. Tylko od czasu do czasu usłyszałem od znajomych, że pisze i wydaje. Potem ożenił się bogato i podobno szczęśliwie. Pani Róża Norska należała w swym czasie do piękności stolicy. O względy jej ubiegała się najświetniejsza młodzież w kraju. Posiadł ją Ryszard. Czy wyszła z miłości, nie wiadomo. Chodziły wersje o serdecznym stosunku, który miał ją łączyć przed małżeństwem z pewnym młodym poetą, podobno nawet przyjacielem Norskiego. Dlaczego oddała rękę innemu, po dziś dzień jest dla mnie zagadką. Może tamten był zbyt dumny, by pojąć za żonę bogatą Różę z Wrockich? Może ona postanowiła o jego losie inaczej? Sprawy mi nieznane, już dawno zasnute przeszłością. Mówią, że była kobietą ekscentryczną i rządziły nią chwile. Została żoną Ryszarda. Znaczny majątek, który mu wniosła za sobą, pozwalał Norskiemu na życie wystawne, bez troski. Podróżował dużo, jesienie i zimy spędzał stałe na południu. Pani Róża, odumierając go, zostawiła mu w spadku synka Adasia i wielką fortunę. Odnalazłem go po 15 latach mężczyzną w sile wieku, rosłym i tęgo zbudowanym. Lubiałem go i z przyjemnością zajechałem doń na czas dłuższy. Łączyło mnie z nim zamiłowanie do piękna i wytwornego trybu życia. Przynęcało wcale wysokie pojęcie o jego inteligencji i poziomie umysłowym. Poza tym był moim kolegą lat młodych i dalekim kuzynem. Być może kazało mi zawitać w jego progi jeszcze i coś innego, czego określić nie umiem, jakaś siła przyciągająca nieświadomie z dali, szczególny przypadek? Nie wiem.
Przytknął do soczystych pąsowych warg czarkę z czarną kawą i wychyliwszy do połowy wyjął ze srebrnego puzdra świeże cygaro. Gdzie podział się Adaś? Zapytałem, przypominając sobie chłopca, który przed chwilą jeszcze głośno swywolił dookoła gazonu. Pewnie znowu koło altany. I podniósłszy się z fotelu, zawołał dość ostro na syna. W tej samej niemal chwili wypadł z bocznej ścieżki i stanął na stopniach tarasu, szczupły dziesięcioletni chłopczyk o jasnych na ramiona spadających kędziorach. Czarne, smutne oczy dziecka z pewnym lękiem spoczęły na twarzy ojca. Gdzie byłeś? Dlaczego kryjesz się ciągle po kątach? Byłem w altanie, tatusiu. Czytałem książkę. Dlaczego tam wiecznie zaglądasz? Tyle ci już razy mówiłem, żebyś się bawił tu, na słońcu. Nieposłuszny jesteś, Adasiu. Bladą, nerwową twarz chłopca omroczył cień żalu. Cicho pocałował ojca w rękę i odszedł w głąb domu. Właściwie nie rozumiem, dlaczego mu zabraniasz przebywać w altanie, zapytałem po krótkim milczeniu. Chłodnik jest bardzo przyjemny, zwłaszcza przy dzisiejszym upale. Boję się, czy właśnie tam nie będzie dlań za chłodno. W tym kącie pod murem jest utajona wilgoć, a on, jak ci wiadomo, dość wrażliwy na podobne rzeczy. Mówił spiesznie, nie patrząc na mnie, widocznie niezadowolony z mej interwencji. Zauważywszy jego rozdrażnienie, dałem pokój i zmieniłem temat. Zaczęliśmy rozmawiać o literaturze, o jej najnowszych prądach i wpływach zagranicy. Ryszard ożywił się i ze swadą wtajemniczał mnie w objawy literackie ostatniej doby, nie omieszkując wspomnieć i o sobie. W końcu zaproponował mi, czybym nie zechciał posłuchać kilku jego utworów. Przystałem z prawdziwą przyjemnością. Za chwilę wyniósł z pokoju wiązkę rękopisów i zaczął czytać. Były wiersze. Wprawdzie znawcą nie jestem, lecz niegdyś czytałem dużo i odczuwam poezję dość silnie. Utwory Ryszarda zrobiły na mnie szczególne wrażenie. Forma była bez zarzutu. Wzorowe sekstyny toczyły się gładko i rytmicznie. Treść była przeważnie myślowa. Rzecz jednak szczególna, zdało mi się, że podobne wątki już gdzieś raz słyszałem. Poematy Ryszarda wyglądały jakby ciąg dalszy, konsekwentne rozwinięcie motywów dawniej mi gdzieś znanych. Nie było to to samo, lecz jakby stylowe przedłużenie. Tak. Należałoby się spodziewać, tworzyć będzie ktoś, którego dawniej gdzieś czytałem. Lecz była między tymi dwoma ludźmi zasadnicza różnica. Tamten, którego nazwiska nie mogłem sobie na razie przypomnieć, pisał sercem i stąd jego liryka refleksyjna wzruszała. Utwory Ryszarda natomiast lśniły jak brylantowa klinga, blaskiem zimnym, lodowo skrzącym, wiało od nich wytwornym chłodem.
To był całkiem inny człowiek. Lecz kto był tamten drugi? Chęć przypomnienia sobie była tak silna, że mimo woli przestałem słuchać z uwagą Ryszarda i wytężyłem całą pamięć w poszukiwaniu zgubnego nazwiska. Nagle zabłysło mi na mglistym ekranie przeszłości czerwonymi zgłoskami. Stanisław Prandota. Tak, to on. Wynurzenie się tego nazwiska z mroków zapomnienia wstrząsnęło mną do głębi, nawodząc na myśl jego przedwczesną śmierć. Prandotę poznałem niegdyś osobiście za pośrednictwem Ryszarda, z którym łączyły go rzekomo stosunki przyjazne. Subtelny, pełen wysokiej kultury umysł młodzieńca zadziwiał mnie już wtedy i kazał rokować piękne nadzieje. Umiał przedziwnie pogodzić skłonność do refleksji filozoficznej z głęboką, serdeczną uczciwością, która przeglądała z oczu przepojonych cichą melancholią. Po raz ostatni widziałem go przed laty u Ryszarda w dzień mego rozstania z kuzynem. Potem nie spotkaliśmy się już więcej w życiu. Przed miesiącem miał zatonąć podczas burzy na Jaskółce, parowcu, którym odbywał podróż ku brzegom południowej Ameryki. W liście pasażerów pozostawionej przez kapitana statku w porcie umieszczono na czele jego nazwisko. Wprawdzie, jak donosiły później dzienniki, parę osób nie zgłosiło się w porę na podkład odjeżdżającej jaskółki, lecz nazwisk nie podano. W każdym razie odtąd nikt nigdzie Prandoty nie widział. Bardzo tędy prawdopodobnym, prawie pewnym było przypuszczenie, że zginął na morzu podczas nawałnicy. Tak też zgodnie powtarzały wszystkie pisma. Zginął młodo, wzbudzając powszechny żal u tych, co umieli ocenić tkwiące w jego początkowych utworach zarodki pierwszorzędnego talentu. Sam nie wiem, jak się stało, że o tym tragicznym zgonie dotąd z Ryszardem nie zamieniłem ani słowa. A przecież od niego powinienem był usłyszeć niejedno o Prandocie, zwłaszcza że wsiadł na statek właśnie w tutejszym porcie za bytności Norskiego. Korzystając tędy z krótkiej przerwy w czytaniu, zwróciłem się do Ryszarda z pytaniem: kiedy widziałeś się z Prandotą po raz ostatni? Czy nie wkrótce przed katastrofą? Podobno odbijał od tutejszego brzegu. Norski oderwał gwałtownie oczy od rękopisu i wlepił je we mnie ze szczególnym wyrazem. Pytanie widocznie zaskoczyło go znienacka i w pierwszej chwili nie zrozumiał, skąd się wzięło. Lecz niebawem znać zorientował się i wtedy na moment pojawiły się na tej marmurowej twarzy jakieś dziwne, zagadkowe błyski. Co miały oznaczać te dzikie linie sfałdowanych nagle mięśni? Jakie należało im podłożyć odpowiedniki uczuciowe? Trudno mi było określić. Lecz trwało to tylko przez nieuchwytnie małą chwilę. Olbrzymim wysiłkiem woli opanował się i wrócił do zwykłej nieprzenikliwości. Przybladł tylko nieco i smutno odparł. Tak. Domysł twój trafny. Istotnie, odwiedził mnie przed wyjazdem, nawet przerwał, jakbym namyślając się, czy należy dokończyć w zaczętym sensie. Lecz wkrótce wahanie ustąpiło i niemal wyzywająco odpowiedział: nawet nie uwierzysz, wpadł tutaj na godzinę przed wstąpieniem na statek.
Zjedliśmy obaj lekki obiad, po czym odprowadziłem go do portu. Biedny chłopak. Tak mu było do twarzy w małym szafirowym kepi, które włożył fantazyjnie do podróży. Ostatnie słowa brzmiały trochę dziwnie. Chyba piękne kepi nie stanowiło naczelnej ozdoby Prandoty. To też nie mogłem wstrzymać się od podkreślenia tego, o co chodziło. Strata niepowetowana. Jestem najgłębiej przekonany, że w tym jasnookim, dobrym dziecku pewnego dnia objawiłby się pierwszorzędny liryk. Co za serdeczność, co za przepastność uczucia. W oczach Ryszarda tlały jakieś żółte światła. Gdy spostrzegł, że mu się przypatruje, przymknął lekko powieki i wypuszczając gęsty kłąb dymu, wycedził spokojnie. Być może. Zdaje mi się jednak, że przesadzasz. Chociaż był moim druhem od serca, nigdy zbyt wysoko nie stawiałem jego talentu. Był trochę za sentymentalny. Czy nie miałbyś ochoty przejść się trochę przed zachodem po plaży? Pora jest przecudna. Do kolacji mamy jeszcze sporo czasu. Dokończył cygara i strząsnąwszy resztki popiołu, rzucił niedogarek do perłowego wnętrza muszli. Przykro dotknięty, udałem przecież, że wszystko w porządku i z wyszukaną ochotą podniosłem się z nim do wyjścia. Gdy wróciliśmy pod wieczór do domu, był w najlepszym humorze i podczas wieczerzy nieustannie żartował z Adasia. A jednak zauważyłem, że od czasu do czasu cień przelotny przesunął się po jego pięknej męskiej twarzy i parę razy podchwyciłem wzrok, spoczywający na mnie ze szczególną uwagą. Od owego popołudnia minęło parę tygodni. Na pozór nic się nie zmieniło w mym stosunku do Ryszarda, z którym jak dawniej prowadziłem długie rozmowy. Odbywałem wspólnie przechadzki i przejażdżki po morzu. A jednak czuliśmy obaj, że coś zaszło, że jakiś cień padł klinem pomiędzy nas i rozdzieliła coraz silniej. Czując to, właściwie należało mi pożegnać go i opuścić willę. Jeżeli tego nie uczyniłem, to chyba dzięki specjalnemu zwarciu się z tym człowiekiem, który od dłuższego czasu był dla mnie zagadką trudną do rozwiązania. I jemu widocznie ciążyła moja obecność we willi, lubo usilnie starał się zamaskować wszelki ślad niechęci. A jednak widziałem to dobrze z wyrazu twarzy, rzutów oczu, z rozmów prowadzonych w sposób wymuszony i ostrożny. W ogóle Norski sposępniał i zmienił się w tych ostatnich czasach bardzo. Często się zamyślał nad czymś głęboko, na pytania odpowiadał niechętnie, unikał stale pewnych tematów. I od pamiętnego dnia nie mówiliśmy ani razu o świętej pamięci Prandocie. Podobnie nie poruszyliśmy odtąd zgoła kwestii literackich. Gdy przypadkiem zwracałem konwersację na zmierzające ku temu tory, zręcznie przechodził do rzeczy luźnie, tylko z literaturą związanych, po czym oddalał się skwapliwie coraz to bardziej od drażliwego punktu. Zresztą banalność naszych dialogów wetowała mi wspaniała biblioteczka gospodarza, która w każdej porze stała przede mną otworem. To też całymi godzinami, zwłaszcza rano, zatapiałem się w lekturze.
Jednak rzecz dziwna, wśród poetów doby ostatniej reprezentowanych tutaj wcale pokaźnie nie mogłem znaleźć ani jednego tomiku Prandoty. Mimo to, nie chcąc rozdrażniać Ryszarda, nie zwróciłem na to uwagi. Wśród tego począłem ulegać jakimś specjalnym zmianom, z których zrazu sam sobie sprawy nie zdawałem, gdyż przejawiały się w sposób raczej zewnętrzny. Ryszard przeciwnie, zauważył, że coś się ze mną dzieje i to, rzecz szczególna, z pewnym niezadowoleniem, a nawet obawą. Widocznie coś go we mnie uderzyło. Parę razy bacznie śledził mą gestykulację dość ożywioną podczas roztrząsania zajmującego tematu i wtedy ujrzałem na jego twarzy wyraz zdumienia połączony z odcieniem niepokoju. Na razie jednak nie zrobił mi pod tym względem żadnej uwagi. Powodowany ciekawością postanowiłem go koniecznie o to zagadnąć. Niebawem nadarzyła się dogodna sposobność. Było rano, po śniadaniu. Obaj w lekkich domowych strojach siedzieliśmy na werandzie. Ryszard czytał jakąś książkę, gdy ja spoglądałem na morze, trochę w tej chwili niespokojnie. Naraz zwróciły mą uwagę szybujące tam i na powrót mewy. Oto niespodzianie wyodrębniła się jedna gromada i ukształtowała w szerokie białe koło, przez które pozostałe poczęły przefruwać długim łańcuchem. Widok był tak niezwykły, że przerywając Norskiemu czytanie wskazałem ręką niebo. Ten wprawdzie spojrzał w tę stronę, lecz mimo woli rzucił równocześnie okiem na mnie i dziwnie zmienionym głosem zapytał: co ty robisz? Na razie nie zrozumiałem go. Istotnie, nie robiłem nic nadzwyczajnego. Podniosłem się tylko lekko na palcach i wyciągnąłem ręką w dal. Jak to co? Wskazuję na mewy. No tak, tak, zapewne, ale czynisz to w taki sposób, że miałem ochotę powiedzieć, iż gest ten jest mi obcy. Czy zauważyłeś coś podobnego u mnie dopiero dziś po raz pierwszy? Norski zwłóczył z odpowiedzią. Wreszcie rzekł niby obojętnie. Przyznam ci się, że rzeczywiście już od dłuższego czasu dostrzegam dziwaczną zmianę w twych ruchach. Mam wrażenie, że gesty, które wykonujesz, to nie te dawne, twoje, do jakich przywykłem, lecz jakieś obce, skądś przejęte. Jak gdyby ktoś drugi kierował nimi, usadowiwszy się w twym wnętrzu. Wyglądasz na aktora, który genialnie wżył się w cudzą mimikę. Rzecz szczególna. Mimowolnie obróciłem się ku lustru i przypatrywałem się sobie uważnie. Jeżeli się jednak istotnie nie mylisz, bądź pewny, że robię to bezwiednie, odruchowo. A jednak jakaś przyczyna musi być. Norski badawczo patrzył mi w oczy.
Nie ulega wątpliwości, prawdę mówiąc, zjawisko zaobserwowane przez ciebie na mojej osobie, które nazwałbym ksenomimią, nie jest mi obce. Śledziłem je u paru osób na klinice w obserwatorium psychologicznym. Można tu w ogóle postawić dwie hipotezy. Ksenomimia może wpływać z prostego zapatrzenia się na drugiego jako na wzór i w tej formie występuje bardzo często u dzieci. Gdy zmysł naśladownictwa jest tak silnie rozwinięty, że ruchy nabyte tą drogą utrwalają się w mniejszym życiu. Oczywiście w naszym wypadku nie ma o tym mowy. Zmienione ruchy moje, o ileś mógł zauważyć, nie naśladują ni ciebie, ni Adasia, a zresztą z nikim tutaj od czasu, jak przybyłem, nie pozostaje w koniecznej do tego bliskiej styczności. Tak, to jasne. Rzeczywiście, to nie są ruchy ani moje, ani małego. Przez ciebie przemawia ktoś inny. Pozostaje więc druga ewentualność. Mianowicie? Ryszard okazywał wysokie zaciekawienie. Najprawdopodobniej wchodzi tu w grę podświadome działanie telepatii. Jak to rozumiesz? Czyżbyś przypuszczał, że ktoś wpływa na ciebie w ten sposób, że każe ci wykonywać ruchy należące do osoby trzeciej lub nawet do samego nadawcy? A może są to gesty przezeń tylko pomyślane, czysto imaginacyjne? Niezupełnie. Lubo jesteś bliskim mej hipotezy. Zasadnicza różnica między nami polega na tym, że ty puszczasz działanie wprost świadome, przedsięwzięte w pewnym celu, gdy ja, przeciwnie, sądzę, iż mamy tu do czynienia z wpływem najzupełniej nieświadomym. Co więcej, jestem głęboko przekonany, że mój nadawca zaprzestałby chętnie swych bezwiednych eksperymentów, gdyby wiedział, jakie mogą pociągnąć za sobą następstwa. Wybacz, lecz nie rozumiem, jak to? Przecież sądzę, że przy telepatii koniecznym jest świadome siebie i określone pod względem kierunku wytężenie woli czy myśli. Nadający musi wiedzieć, na kogo działa. Niekoniecznie. W takim razie może przejąć depeszę ktokolwiek? Stanowczo nie. Nie ulega bowiem wątpliwości, że między obu stronami wytwarza się uprzednio stosunek bliższy uwarunkowany obcowaniem, uczuciami, wspólnotością myśli, przeżyć. Stąd to nic dziwnego, że niejednokrotnie, bo już przedtem, utorowałem sobie drogę podatną do przeprowadzenia operacji. Jak więc wyobrażasz sobie działanie telepatii w naszym względzie w twoim wypadku? Bardzo prosto. Oto pewne indywiduum myśli o kimś od dłuższego czasu w sposób niezmiernie intensywny. Ów ktoś wypełnia niemal zupełnie jego widnokrąg myślowy, wdzierając się niespodziewanie w jego duchową dziedzinę. Rozważa się głęboko jego mowę, ruchy, fizjognomię, słowem całą istotę. Pozwala się opętać całą jaźnią. Przypuśćmy teraz, że ową osobę, która tak przewładnie opanowała danego osobnika, zna jeszcze ktoś drugi. Ktoś pozostający z opętanym w bliskich stosunkach, a staniemy tuż przed progiem tajemniczej dziedziny telepatii.
Opętanie myślowe zacznie się zwolna bez świadomego przyczynienia się nadawcy, przenosić na drugiego osobnika i uzewnętrzniać na przykład w naśladowaniu gestów zamyślonego indywiduum. Przestałem na chwilę, trochę znużony wysiłkiem porządkowania mych wywodów i spojrzałem na Norskiego. Widocznie słowa moje podziałały nań silnie, bo oparł zachmurzone nagle czoło na dłoni i utkwił zamyślony wzrok w ziemię. Po chwili wahania zapytał niepewnie. Lecz owo przejęcie się obcą jaźnią musi mieć w takim razie silne zabarwienie uczuciowe. Inaczej nie da się wytłumaczyć ta jego intensywność. Zapewne. Telepatia działa najsprawniej tam, gdzie wchodzi w grę uczucie. Czy masz na myśli miłość? Niekoniecznie. Sądzę, że potężne wywierać musi skutki też uczucie strachu lub grozy związane z zamyśloną jaźnią. Tak na przykład, przypuszczam, mogą działać telepatycznie niektórzy zbrodniarze. Myśli ich krążące ustawicznie koło nieszczęsnej ofiary działają prawdopodobnie jak mocne, jadowite wyziewy i przeplatają sobą otoczenie, kłębiąc się w dzikich jak wężowisko skrętach. Okropne są myśli zbrodniarzy. W ten sposób zdarzyć się może, że morderca, wpływając telepatycznie na innych, pewnego dnia ujrzy w ich ruchach ofiarę rąk własnych. Ryszard trupio blady wpatrywał się we mnie błędnym wzrokiem. To byłaby straszna zemsta, piekielna zemsta. Tak, tak, dobrześ to określił. To była zemsta umarłych, bez ich osobistego wdawania się. Istotnie, mocne być muszą myśli opętanych i działają potężnie. I tu w całej grozie odsłaniają się otchłanie natury, świadczące w znakach niesamowitych, jak okropną jest dusza człowieka. Gdy domawiałem tych słów, Norski szybko podszedł ku oknu werandy i silnie pchnął je na ogród. Z zewnątrz wpadł słony wyziew morza, zmieszany z wonią kwiatów i orzeźwił nam czoła. Trochę tutaj duszno, zauważył. Może zejdziemy między klomby? Owszem, zeszliśmy. Ranek był parny, pochmurny, szary blask rozlewał się po świecie i nadawał wszystkiemu nijak wyraz obojętności. Było nam ciężko, kroki nasze dźwigały się powoli, ospale, zapuszczając się w kręte aleje eukaliptusów, okrążając dziwacznie powyginane desenie grządek z kwiatami. Parę razy przejechał obok nas Adaś swymi ulubionymi taczkami, w których woził dla zabawy ziemię i piasek po szerokich ścieżkach ogrodu. Zauważyłem pewną regularność w tych wędrówkach. Rozpoczynał jazdę od pagórka, gdzie za pomocą łopatki kopał ziemię i ładował na taczki. Przejeżdżał popod domek i znikał z ciężarem między krzakami bzu na przeciwnym krańcu ogrodu, w którym wzniosła się altanka. Widocznie tam wysypywał ziemię, bo wkrótce zjawił się z próżnymi taczkami i rozpoczynał ekspedycję powtórnie. Zabawa zajmowała go bardzo, bo prawie nas nie zaczepiał, pilnie zajęty pracą.
Spostrzegłem jednak, jak od czasu do czasu śledził ruchy ojca, który zakazał mu przebywać w altanie. Dopókiśmy go mieli przed sobą na oku, kluczył na ścieżkach, zaledwie jedno obróciliśmy się doń precyma, zbaczał w zakazanym kierunku i szybko wystrząsnąwszy zawartość taczek, wracał pomiędzy klomby. Dziwny chłopak, pomyślałem, jakiś duch przekory ciągnie go do tego kąta. Lecz nie zwróciłem na to uwagi zdenerwowanego ojca. Ten tymczasem zajęty w dalszym ciągu poruszoną dopiero co kwestią, chciał ją doprowadzić do względnie określonego końca. Trochę chwiejnie, siląc się na spokojną obojętność, zauważył. Pozostałoby do rozstrzygnięcia zagadnienie, kto na ciebie działa. Sądzę, że raczej należałoby stwierdzić tożsamość ruchów, jeżeli tylko nie są wytworem fantazji nadającego. Łatwiej może mi odgadnąć, kto na mnie działa, gdy odpowiem na pytanie, czyje gesty naśladuję. Czy nie mógłbyś mi w tym przyjść z pomocą? Sprawa, o ile zauważyłem, dość cię zajęła. Czy obecnie ruchy moje nie przypominają ci kogoś znajomego? Norski znać nie przeczuwał, że kwestia weźmie taki obrót. Pytanie stropiło go. To też dopiero po chwili odpowiedział, nie patrząc na mnie. Niestety, ja ci się tu na nic nie przydam. Ta gestykulacja jest mi zupełnie obca. Nie widziałem jej u nikogo. W takim razie musisz zrezygnować z upragnionej odpowiedzi na zadane przedtem pytanie. Nie dowiesz się, komu podobało się wybrać mnie za narzędzie swych dalekonośnych doświadczeń. Mówiłem tonem umyślnie żartobliwym, by go nie zaniepokoić i wkrótce zeszedłem na temat obojętny. On też uznał za stosowne zmienić rozmowę i zaczął o czym innym. A jednak jeszcze tegoż dnia dowiedziałem się, do kogo należały ruchy, którymi tak dziwnie przesiąkałem. Stało się wieczorem wkrótce po zachodzie słońca. Jak zwykle po kawie zaproponował Ryszard przechadzkę nad morze. Przystałem chętnie i podczas gdy on już gotów do wyjścia czekał na mnie na stopniach tarasu, ja zaszedłem jeszcze do pokoju po narzutę, bo wieczór zapowiadał się chłodny. Po chwili wróciłem i włożyłem dość fantazyjnie kapelusz na głowę. Stanąłem w drzwiach wschodnich, naciągając rękawiczki. Norski na razie mnie nie widział, odwrócony twarzą ku morzu. Tak minęło w milczeniu chwil kilka. Wtem on, widocznie zniecierpliwiony czekaniem, odwrócił się, podniósł wzrok w stronę, gdzie stałem i nagle, jak przed widmem, zasłaniając się rękoma, pochylił się tak silnie wstecz, że omal nie stoczył się ze schodów. Ryszardzie, co tobie? To ja. Podbiegłem i w samą porę chwyciłem go pod ramię. Uspokoił się, nie spuszczając ze mnie błędnych, piekielnych przerażeniem oczu, jakby nie dowierzał dźwiękowi mego głosu.
Tak, to ty, to prawda. To za przeklęte przewidzenie. Lecz ten ruch, ten twój nieszczęsny ruch i sposób założenia kapelusza tak mi żywo przypomniał. Kogo? Pochwyciłem z zapartym tchem. Prandotę! Wyjąkał, jakby przerażony równocześnie brzmieniem tego nazwiska, które od paru tygodni wyszło poza obręb naszych rozmów, i poszliśmy na plażę.
Nocne czytanie.